Muszę powiedzieć i powtórzę to jeszcze raz, świetnie się pracowało na planie Furiozy, dlatego że mieliśmy świetną ekipę, ludzi przede wszystkim, która pracowała przy tym filmie, e, reżysera, który wiedział, co chce zrobić, dawał nam dużo wolności, takiej też e, twórczej, e, więc to było, to było, to było super. Mm, e, grupa chłopaków, e, niektórych już znałem, a niektórych nie znałem, jak świetnego e, e, Konrada Eleryka albo Oskara Stoczyńskiego, z którym, z którymi się zaprzyjaźniłem w ogóle na tym planie. E, więc to było, to było fajne. E, Cała ekipa, w sensie charakteryzacja, jakby kostiumy, tu właśnie Alina Janerka też, jeśli chodzi o charakteryzację, przeobrażenie między innymi jednego z głównych bohaterów, czyli Matiego jako Goldena. My mieliśmy, wiesz, też jakby jakieś, że tak powiem, nie, nie, nie dziary, dziary też oczywiście, ale blizny, inne rzeczy, więc o to też trzeba było zadbać. Mm, więc naprawdę ekipa pracowała pełną parą i oprócz tego fajny czas spędzony na planie, super wakacje i wydaje mi się, że właśnie to też jest bardzo ważne, bo to przechodzi na drugą stronę ekranu, bo ja już e, film widziałem, e, nawet powiem dwa razy i mogę z ręką na sercu powiedzieć, że ta energia, która się tam wytworzyła, e, pozytywna energia, pomimo tego, że jak wiemy, e, film jest mocny bardzo, ona, ona przenosi się na drugą stronę ekranu i co jest najważniejsze, że my tam stworzyliśmy taką paczkę, grało też z nami mnóstwo kolegów, którzy są, na, powiedzmy, aktorami nieprofesjonalnymi, prawda, ale mocno jak gdyby my od nich czerpaliśmy, oni czerpali od nas, wcieliliśmy jakby ich do siebie, o, o, oni też nam dali coś od siebie i stworzyliśmy po prostu grupę. Przy takich filmach wydaje mi się najważniejsze, bo tu poza głównymi bohaterami, którzy wychodzą gdzieś też na pierwszy plan, jest ważne granie grupą i my tą grupą zagraliśmy po prostu.